Tylko trzy punkty przedłużały matematyczne szanse na utrzymanie Ł K S-u w lidze, ale w trzydziestej pierwszej kolejce P K O B P Ekstraklasy do Łodzi przyjechał najgorzej punktujący zespół w tym roku, a więc Śląsk Wrocław. Nadzieje na zwycięstwo wśród fanów gospodarzy mogły więc być, tym bardziej, że lepiej to spotkanie rozpoczęli właśnie piłkarze Ł K S-u. Strzał Mamadowa i dobra interwencja Leszczyńskiego. Teraz Hoti, Hoti przed bramką, niecelny strzał pomocnika Ł K S-u i wciąż jest zero do zera. Na pierwszą dobrą akcję Śląska czekaliśmy do trzydziestej ósmej minuty. Długa piłka od bramkarza, wygrał tę główkę Exposito. Żukowski przepchnął się w polu karnym, broni Bobek, jeszcze dobitka Exposito i to uderzenie Hiszpana było niecelne. Nie najlepsze przyjęcie piłki przez Bejgera. Potem jeszcze pytanie, czy tu zawodnik Śląska nie faulował, ale gramy dalej. Piłka do Erika Exposito. Erik Exposito w polu karnym. Co zrobi kapitan Śląska? Poczekał na Lejwę i wyłożył mu fantastycznie piłkę. jeden do zera dla Śląska, ale tylko przez moment, bo Paweł Raczkowski wzywa sędziego Karola Arysa do monitora, pokazując mu tę sytuację. I to starcie Bejgera z Kamilem Dankowskim. Po obejrzeniu powtórek sędzia Karol Arys uznał, że gola nie ma, bo tu Bejger faulował. Wciąż zatem zero do zera, a w czterdziestej piątej minucie to Ł K S ma swoją szansę. Strzał Młynarczyka blokowany, ale wciąż gospodarze przy piłce. Głowacki i spokojnie Rafał Leszczyński. Do przerwy bez bramek, a po przerwie to Śląsk rusza do zdecydowanych ataków. Żuchowski. Żuchowski do Żukowskiego, ten strzela i Bobek odbija tę piłkę do boku. Wciąż mamy zero do zera. Śląsk Wrocław ma sześć zwycięstw z rzędu nad Ł K S-em, ale w czterdziestej ósmej minucie jest zagranie ręką przez Petrowa i sędzia Karol Arys odgwizduje rzut karny. Zostaje wezwany jeszcze do monitora sędzia główny, ale podtrzymał on swoją decyzję, także Dani Ramirez podchodzi do piłki. On z rzutów karnych się w tym sezonie nie myli. Siódma bramka z jedenastu metrów Hiszpana, a ogółem to już jego dziewiąte trafienie w tym sezonie i Ł K S prowadził jeden do zera. Śląsk bierze się do roboty, kapitalna szansa przed Żuchowskim, szansa jednak zmarnowana, teraz Szwarc z rzutu rożnego i jest remis jeden jeden. Jehor Matsenko, drugi mecz z rzędu z golem i Śląsk będzie tu walczył do końca o trzy punkty, które pozwolą zbliżyć się do liderującej Jagiellonii Białystok. Petr Schwarz. Schwarz do Erika Exposito. Exposito, ta piłka przedłużona, ogromne zamieszanie, ale Śląsk jest przy piłce. Jakub Jezierski do Piotra Samca-Talara i goście prowadzą dwa do jednego.
Kat Ł K S-u powrócił, to właśnie Samiec-Talar strzelił zwycięskiego gola jesienią w dziewięćdziesiątej szóstej minucie meczu Śląska Wrocław z Ł K S-em. Dziś to również on trafia na dwa do jednego. osiemdziesiąta pierwsza minuta gry i będą problemy gości. Jehor Matsenko z drugą żółtą kartką w tym meczu, a więc obrońca Śląska ogląda kartkę czerwoną i od tego momentu wrocławianie grają w osłabieniu. Lejwa, to już dziewięćdziesiąta minuta gry. Lejwa mknie sam na bramkę. Lejwa jest przed polem karnym, jest już w szesnastce i dobrze broni Bobek. Nie ma trzeciej bramki dla gości z Wrocławia. Także gospodarze wciąż byli w grze o choćby punkt i jesteśmy już w polu karnym Śląska. Tu też jest zamieszanie, jest Kamil Dankowski, jest strzał! Ale w bramce Śląsk Wrocław ma Rafała Leszczyńskiego, który ratuje zespół. Ostatnie sekundy gry był w polu karnym Śląska nawet Bobek, ale tu gola już nie było. Lejwa pomknął jeszcze sam na bramkę Ł K S-u, ale sędzia Karol Arys skończył to spotkanie. A więc znamy pierwszego spadkowicza z P K O Bank Polski Ekstraklasy. Ł K S Łódź wraca do pierwszej ligi, a Śląsk Wrocław wygrywa w Łodzi dwa do jednego i jest w tym momencie wiceliderem P K O B P Ekstraklasy. Ł K S Śląsk jeden do dwóch.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.